Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kreska, jak zrobić kreskę na Wasze życzenie, moje drogie, na pytanie przy opadającej powiece. Więc dzisiaj makijaż latte z jaśniutkim cieniem i do tego kreseczka. Przy kawce zapraszam Was na szybki, szybki makijaż dzisiejszy. Buzia po, po mojej jednej stronie już jest przygotowana, czyli już mamy nałożony bronzer. Bronzer nakładamy omiatając nasz, nasz owal twarzy właśnie w tych miejscach przy włosach, pod kością i tu na żuchwie. To są miejsca, które, e, które właśnie jak zaznaczymy, to potem wiemy, gdzie możemy dołożyć, jeśli chcemy troszkę tego bronzera. Już mamy tu kontur i możemy dołożyć, dołożyć. Potem mamy rozświetlacz, czyli nad brewką, pod, pod okiem i taką trójeczkę wewnętrzną. Troszkę możemy sobie powiększyć usta. No i róż do policzków. Róż do policzków nakładamy z góry w dół, po tej linii właśnie pod kością, tak jakbyśmy tą kość chciały podnieść, nie niżej niż linia ust. I wtedy mamy z jednej, z drugiej strony równo. Jak widać, musimy zaznaczyć nasze brwi, dlatego że jedna jest już zrobiona tuszem naszym do brwi, a druga jeszcze nie. Więc ta jest już bardziej wyciągnięta, bardziej ułożona, bardziej ciemniejsza, więc musimy mieć coś, co poprawi nam kontur i zagęszczenie. Jeśli trzeba zagęszczać, w moim przypadku trzeba. Jeśli nie, nie musimy używać tuszów, bo mamy ciemne brwi, to najlepiej je uczesać, to one wtedy też regulują się i podnoszą oko do góry. Więc ten pędzel do brwi i do malowania, i do kresek, rozcierania i właśnie szczoteczka sprawia, że mamy y, pięknie wyprofilowany ten kontur, przyciemnione, wyciągnięte, ułożone, gdyż ten tusz działa jak żel. Jeśli mamy za dużo, to czeszemy i ładnie wyrównujemy.
Możemy podokładać z drugiej strony, żeby było równo. Czyli możemy regulować sobie te nasze brewki. Jest to tusz bardzo bezpieczny, jest w kilku kolorach, więc możemy dobrać pod swój, pod swoją karnację. Teraz sobie zrobimy, troszeczkę damy cienia tego kawowego, czyli tego naszego cappuccino. Położymy go niemal na całej powiece. Dołożymy sobie, yy, zapomniałam, że z jednej strony mam, a z drugiej nie i różnica jest ogromna, jeśli mamy korektor, a jeśli go nie mamy, więc proponuję zawsze mieć ten korektor pod okiem, żeby mm, i ładnie się za chwilę cień nasz, słone, nie słoneczny, tylko ten kość słoniowa pięknie się zaraz nam wtopi tu i pięknie wyrówna. I pięknie wyrówna kolor i, i płaszczyznę tutaj wokół oka i troszkę na oku. Nałożymy sobie cień kości słoniowej, czyli ten nasz ulubieniec. On zawsze pięknie się sprawdza przy każdym makijażu. Bardzo dobrze tutaj kryje dodatkowo też te miejsca środkowe. I równie dobrze tutaj blenduje cienie, czyli łączy je, żeby nie było takiego mocnego przejścia. I ta kawa z mlekiem wtedy tutaj ładnie się również nam łączy. Tak jak i mam tu, tak i tu pięknie to wygląda. No to nasza ulubiona kreska. Linerem, bo wiecie, tym, yy, bo tym kredką do oczu to jeszcze jesteśmy w stanie szybciej zrobić. Cieniem jesteśmy w stanie szybciej zrobić, ale jest problem z linerem czarnym. On jest piękny, czarny. Już go sobie tylko odnajdę. Już go sobie tylko odnajdę, gdzie jest mój liner. Nie mam linera. <laughs> Czyli wszystko jest pod kontrolą. Jak nie mam linera, znaczy, że, że wszystko jest dobrze. A przed chwilą robiłam nim kreskę. Jest. Jest w pędzlach. Jest w pędzlach. Dobra. Robimy sobie kropki tam, gdzie ta kreska ma być. Zaczynając z góry, czyli tu w tą kość. Jedna kropka na kości. Druga. Tak sobie kropkujemy to miejsce, gdzie ma być ta kreska. Możemy poprawić i wtedy łączymy. Łączymy kropki. Możemy delikatnie podciągnąć sobie tą kreseczkę, jeśli chcemy mieć ją wyżej. I teraz, żeby połączyły się nam w równości, to troszkę tu na koniec takim ruchem kropkującym wyciągamy tą kreseczkę i wyrównujemy z drugim okiem. I tuszujemy. I to jest nasz makijaż. Lash Love Intensity jest po prostu tuszem, to jest petarda, bo jego malutka szczoteczka daje nam efekt takich wyciągniętych, wydłużonych rzęs. Dodatkowo wyciąga każdą najmniejszą i w związku z tym mamy ten efekt firan. Mamy efekt firan. Tusz, który naprawdę ma fajny ten grzebyczek i pięknie nam te rzęsy. Możemy również poprzez dotyk zrobić sobie też kępki. On jest elastyczny, nawilża, odżywia. Jest tuszem bardzo komfortowym na rzęsach, trzyma się przez cały dzień i one są cały dzień takie miękkie, nawilżone, nie wystyga na tak zwany kamień. Jeśli troszkę nam się tutaj dołem odbije, tak jak mi, możemy wziąć sobie pędzel do korektora i ściągnąć ten tusz, bo jest elastyczny. Równie dobrze możemy to zrobić e, palcem. No i usta.
Usta dzisiaj może w nudziaczek coś pójdziemy. Słuchajcie, tak coś na, na delikatne, tak jak, tak jak kawa z mlekiem, to może, to może nasze usta też będą w takiej, w takiej tonacji. Konturóweczka taka nudziakowa. Bardzo ładnie wyglądają takie usta. Wcześniej zostały nawilżone balsamem w sztyfcie, a teraz posmaruję je serce pełne dobra, czyli tą pomadkę w serduszku, która też jest w kolorze takim nudziaczkowym. Bardzo fajna pomadeczka. Pięknie wygląda, bardzo długo się trzyma na ustach. Śliczny kolor. Jest w macie, ale też widoczna. Ale też widoczna. Ładnie też wyglądają zęby przy niej, dlatego że to jest taki nudziak troszeczkę z dodatkiem różu, takiego bardzo delikatnego. Jeśli nie lubimy efektu matu, jeśli lubimy troszeczkę takie glow, możemy dołożyć bardzo delikatny błyszczyk tylko tutaj na, na te o, tre, y, części naszych ust. I bardzo ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podoba, drogie panie. Życzę Wam cudownego, pięknego dnia. Do zobaczenia wkrótce.